A no tak, nie będzie konkursu skoków. Shit.
Jakiego konkursu?
Sam wyścig jedziemy. São Paulo.
Czekaj, w sensie sto procent?
Nie, pięć kółek, bo nie ma sensu we dwóch. Zresztą w ilu byśmy z Bartim.
Aha, z kim jedziesz?
Ale w ilu, w ilu byśmy nie jechali, to i tak byłby, to by tylko było korekta tabeli.
Jest.
To korekta wyniku, jak to ładnie mówią.
Co to jest za liga?
Polish Super League. Byłoby nas trzech.
Nice.
Maksymalnie. Myślę nad Eurotrackiem w ogóle potem.
Nie wiem, można pojechać niby.
Neymar to nie miał kiedy napisać.
To na...
Czego mnie straszysz powiadomieniami? Bo mogę.
No i właśnie przez to wypadłeś z tego.
Jeszcze jak? Ja teraz mogę zapytać, czego mnie straszysz na czacie. Trudno, i tak bym to przegrał.
Dobra, jeszcze... Nie, nie mów hop, on jeszcze może się rozwalić, w sensie Barty. Przecież w ten sposób ja w tym... Wygrałem właśnie w Interlagos.
W takiej lidze, w której nazwy nie można wymieniać, tak jak pewnej stacji benzynowej.
Nie, nie, po prostu nie pamiętam tej ligi, tam wiesz, tam gdzie te pajace były. Tam gdzie ci Hamiltoniarze mieli moda. Tam jeden Hamiltoniarz miał moda.
A, ta. Która już nie istnieje, która została klocem. Ja tam byłem adminem w ogóle.
No, pamiętam.
Uważaj na słowa.
Ja?
Nie. To, naprawdę to jest dziwne tak gadać do czatu, ale muszę się tego nauczyć. W sensie ja to jakby umiem, ale no. To jest dziwne.
Ya se permite activar el D R S, pero tienes que pasar por la zona de detección a menos de un segundo del coche de delante.
Pięć, czekaj. Ja nie umiem liczyć.
Domyślam się.
Ej, to dawaj skocz na ostatnim okrążeniu po prostu.
Chyba że będę miał szansę, a póki co mam szansę jako taką. No trzy sekundy to jest mało. cztery. To
Game Labs.
Hay alrededor de cuatro segundos entre el de delante y tú.
Czemu? Daj mi jakiegoś moderatora lepszego.
jest najlepsze, co mogę ci dać.
A niech to.
Poza tym jest równorzędny z tobą, więc
No ale niech zamknie mordę w końcu. On co chwilę to samo tylko wysyła.
muszę go ogarnąć w ogóle i chyba to zrobię. Tylko odpalę, nie wiem, jakiegoś Apexa albo coś, żeby coś było na ekranie. Albo E T S-a.
Jak zmienisz cel na cztery złote i podpis na browara, to wpłacę.
Tak tego nie wypłacę.
No, no trudno.
Minimalne to jest chyba dziesięć złotych albo sto złotych.
Podaj czterdzieści i czekaj, aż ci ludzie ten...
Dobra, lecimy po, po mistrzostwo.
Będzie Jana Ahonen sto dwa metry?
El difusor ha recibido algunos daños.
Flaka mam na tyle.
Continúa en pista y hazlo lo mejor que puedas.
Ja poleciał! Balti tryhard nie skakał, no co za człowiek.
Jak ten flak się tłucze. To jest system antydebil... Antydebil. T P... Manipulatory nożne.
¡Menuda carrera! ¡Te vas con dieciocho puntos!
Dobra, to odpalam E T S a. Zmieniam scenę, albo w sumie na start.
Czekaj, jeszcze nie koniec.
Zanim ja go odpalę, to... Shit. Nie, pokazałem wyniki, dobra, nieważne. Dobra.